Triumf Mściwoja nie trwał długo. Oto bowiem na scenie pojawili się ci, którym obiecał Gdańsk za pomoc. Jesienią 1271 roku wojska margrabiów brandenburskich wkroczyły do ziemi gdańskiej, powołując się na wcześniejsze układy z Mściwojem. Mieszczanie gdańscy, zmęczeni niepewnością wojny i obawiający się surowego księcia, otworzyli bramy miasta przed sprzymierzeńcami z Brandenburgii. Kronikarze podkreślają rolę sołtysa Gdańska Arnolda, który stanął na czele proniemieckiej frakcji w mieście. Margrabiowie zdradzili jednak swoje intencje. Zamiast oddać gród w ręce sojusznika, postanowili zatrzymać go dla siebie. Przejęli kontrolę nad Gdańskiem, wywieszając zapewne własne chorągwie na murach. Mściwoj II znalazł się w trudnym położeniu. Stracił dopiero co zdobyte miasto, a Brandenburgia szykowała się do trwałej okupacji. Książę Pomorski zareagował szybko i bezwzględnie. Już w styczniu 1272 roku pod Gdańsk nadciągnęły połączone siły pomorsko-wielkopolskie. Mściwoj sprowadził swych sprzymierzeńców z Wielkopolski pod wodzą Bolesława Pobożnego. Zima okazała się sprzymierzeńcem oblężniczych. Zamarznięta Motława pozwoliła wojskom podejść pod same mury. Gdańsk został wzięty szturmem praktycznie od razu. Rycerstwo brandenburskie, zaskoczone gwałtownym atakiem, zostało wybite niemal do nogi. Ocaleli jedynie ci, którzy schronili się w wieży zamkowej. Miasto, które zaledwie kilka miesięcy wcześniej powitało Brandenburów z otwartymi ramionami, teraz musiało odpokutować zdradę.